Sułtan Kosmitów to główny antagonista serialu animowanego Kapitan Bomba. Pojawia się również w krótkiej kontynuacji Laserowy Gniew Dzidy. Przez podwładnych nazywany Otyłym Panem. W przeszłości walczył na arenie jako gladiator. Wtedy zwano go Niepokonanym, ponieważ wygrał wszystkie walki. Zapewne był wzorowany na Jabbie z Gwiezdnych Wojen. Posługuje się pseudo-włoskim dialektem. Wszelkich swoich zwycięstw nie zawdzięczał sile ani umiejętnościom bojowym, lecz przekupstwu i głupocie przeciwników. Każdemu oferował duży worek pieniędzy w zamian za przegraną w walce, co oznaczało dla nich śmierć. Jako jedyny przeciwstawił mu się admirał Gwiezdnej Floty, nie chcąc przyjąć pieniędzy. Jednak podstępny Grubas postawił na swoim, raniąc go zatrutym sztyletem i wygrywając później nieuczciwie walkę. Jako sułtan próbuje każdej metody, by pozbyć się swego nemezis, Tytusa Bomby. Kilkukrotnie udaje mu się przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, ale po krótkim czasie wszystko wraca do poprzedniego stanu. W serialu Laserowy Gniew Dzidy rozpoczyna wojnę z papieżem innego gatunku kosmitów. Obaj starają się jak najlepiej wykorzystać swoje asy w rękawach, ale ich najsilniejsze potwory giną. Ostatecznie obaj władcy godzą się, pomimo oczywistej przewagi liczebnej wojska sułtana. Pomimo częstego porozumiewania się we własnym języku, potrafi też mówić po polsku, z domieszką obcego akcentu. Co ciekawe, niemal wszyscy rozumieją, co mówi, chociaż posługują się językiem polskim. O jakiej postaci z Kapitana Bomby chciałbyś kolejny odcinek? A jeżeli obejrzałeś materiał do końca, to zostaw komentarz o treści Sułtan.